Rebels have taken over the oil pipeline on the border of Turkmenistan. Workers at the facility have been taken captive. We're going in to eliminate any opposition and get the hostages out. Expect heavy resistance. Armed air support is on standby and will provide cover where needed.
Okej.
Let's go, comrades.
Hej ludzie, tutaj Delta. A to kolejny odcinek z Counter-Strike Condition Zero. Jak widać, znowu jesteśmy Ruskami. Jesteśmy w Turkmenistanie, który I don't think is Russian. Aczkolwiek wiem, że są bardzo zaprzyjaźnieni z Ruskami, więc yeah. I oto żegnam się z możliwością pojechania do Turkmenistanu, ale hej. To jest bardzo skomplikowany demograficzny i geograficzny problem, który nie będziemy się zajmować, ponieważ this game is about shooting bad guys. Jeszcze wiesz co, sprawdzę, czy się nagrywa, więc let me do a quick check. Dobra, we are back. Trochę ściszę. No i co? No i idziemy dalej w takim razie, I think. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj wybuchowe beczki, których nie będziemy strzelać. Mamy tutaj więcej specnazu. Oho. Oho.
Enemy spotted.
O!
Woo! No i w końcu używamy AK jako specnaz, nie jakiś kurde MP5. Which was pretty fucking stupid. No ale cóż, w końcu mamy to, czego pragnęliśmy. No dobra, mamy tutaj rury ewidentnie. Jest to Pipe Dream. Opanowali jakiś rurożyska.
I've got hostiles. I've got hostiles.
Oj! Tutaj jeszcze! Hej! Ale ładnie, to wygląda normalnie jak Half-Life. <laughs> Ja dobra, to ewidentnie jest jakiś Turkmenistan. Ale ładnie. Zwiedzamy świat w Counter-Strike'u. W cudownych grafikach tego. O!
There's too many of them. We need air support.
Dobra, o!
Affirmative. Moving in on target.
Yes, do that. Wow! Oh, damn!
Moving back to standby position.
O, Jesus, to jakiś mig normalnie tutaj jebnął. Damn. Dobra, idziemy tędy ewidentnie. Czemu tak daleko? Okej. Woo! Apteczka! Ja musimy potem poskakać. Tak, jest, na dół. Tam coś jest, może ciekawego. O. Tutaj? Halo, halo? Nie. Okej. Ale możemy tutaj się schować. Ha! Ja! Serio, nie mogłem po prostu wysadzić tego w ten sposób. Wow! Okej, equipment, dawać. Podsadzamy bombę. Kto tu jest terrorystą, a kto nie? Shit. O! O ty gnoju. Okej. 74. O, łaz. Legit łaz. Jaki piękny. Cudowny. Tutaj mamy jakieś plany. O, samochód naprawiają ewidentnie. Dobra. Let's go. Zrobiliśmy wielką dziurę. O, Jesus.
I see you, bro. Wow! Jesus. Kurde.
هل هذا كل ما عندك؟
Dobra, przeładujemy. Bo mam gościu po prostu skacze jak monkey. Tu nie wrzucę nic chyba. Kiss my ass. Co mamy tutaj? Tutaj my mamy nic ciekawego. Mamy map change. Jesus, dobra. Ja też mogę wam rzucić granat. Hej! A to był flashbang, okej. Well, mój był bardziej zabójczy. Albo nie? Okej. Nie, what the fuck, no. Pipe Dream. Co mi tutaj jakiś ten? Dobra, tutaj raczej będzie bardziej zabójczy. Yep, they are dead. Dobra, tutaj ten, nie tamta misja poprzednia. Halo, tutaj jest. Nice. I like this. I zapis jeszcze raz. Ja! Yeah, I mean you're dead. Oh. And he's dead too. Ile granatów? Wszystkie rodzaje. Nie, dobra. To nie było aż takie zajebiste, jak myślałem. O. To jest drugi. A może teraz was załatwimy, co chłopaki? Yoink. Why did he take cover? That makes no sense. What the fuck did you do, bro? No, nie mogę tego odkliknąć? Jesus. A nie, otworzył, dobrze, on mi otworzył. Thanks, bro. Dobra. Tutaj nie muszę żadnego flashbanga używać. Tutaj.
No, tak lepiej. Co ja tutaj mogę zrobić ze sobą? Not much, I think. Więc chyba idziemy po drabinie. Okej. Lol. Nie, what? Super, to co ja tutaj zrobiłem, że tak powiem? What was the point? Oh no. Już nie wiem, o co chodzi, co trzeba zrobić. Aha, dobra. O, okej. Hey, thanks, bro! Kto, gdzie, jak mi tutaj wystrzela rakiety? O, woda. Oh shit, no, that's bad. O nie, that's good. Gościu mi pomógł tak czy siak. I am smart Russian. Dobra. O. Dobra, smoke działa lepiej niż tamto gówno. Or does it? Kurde, flashbanki ten są fucking useless. Chyba z tego to affected, a mnie nie. Tutaj nagle. What the fuck? O, mogłem. Okej, dobra. I'm sorry, but that was fucking stupid. Okej. Czyli tutaj tego. Sorry, nie, najpierw tego. Teraz tego. Po twoich, kurde, skarpetach i sandałach. Tutaj jest kolejny. Where is he, bitch? Dobra. To wyleciało, kurde, z podłogi, czy what? Stąd? I don't get it. Ale woda się podnosi. I zapis. Chlup, chlup. Czy ty możemy do tego może wpłynąć? Coś tu jest ciekawego? Nie. A tam? Serio? I can't go there. Nice. No dobra, trudno.
Nice. Poszło o wiele lepiej. Kurde, sowiecki ten. Kamczatka. Czy tak się nazywa ten samochód, czy tylko mi się mylą nazwy rosyjskich rzeczy? W końcu oni uwielbiali po prostu nazywać rzeczy po swoich rodzimych tych rosyjskich rzeczach. Nieważne, jak bardzo nie Rosji one były. Dobra, muszę poużywać tych granatów jednak tak czy siak, bo they can't be fucking useless. Tu mamy terror, tu mamy po prostu zakładnika z Counter-Strike'a zwykłego. Tutaj całe mnóstwo rzeczy. Damn. Ale explosion. Okej. Okay. Loading. Kurde, jakiś internet. O.
اقبضوا عليه.
Albo flashbang, bo to tak trochę bullshit trochę. No, trochę podziałał, więc that's good. Zapisujemy.
أطلقوا النار عليهم.
I don't need no. Oh, okay, I kind of do. Oczywiście tego nie mam, hey! But I can get here. And kill him. I tutaj będzie coś do spawania, czy? No. Będzie więcej ammo. Trochę apteczki. Halo, macie tu do spawania może coś? Chłopaki? Anything? Okej. Nope. Tutaj? Nope. What the fuck? Okej. Może po prostu szkło? Nope. Okay, that's a problem. What am I supposed to do? Tutaj coś gdzieś jest? Nie, tak. No. Tutaj? No. Coś gdzieś tutaj może, hmm? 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 Nope. Okay, that's not good. Gdzie jest moja spawalnica? Która jest bardziej do rozcinania niż do spawania, ale hej. Come on, what the fuck? Anywhere? Ty nic nie masz, chłopie, na sobie? Nic? Okay, I am confused. Chop.
Okej, weird. Gdzie jest tu coś do spawania rzeczy, no? Nie mam tego. A nie, nagle mam, lol. Okej, nagle podniosłem gdzieś. Dobra, tu na bank ktoś będzie. Of course! Ale tutaj jest explosive shit, więc here you go, boys. Hell yeah! Podwójna explosion. Tam pewnie dalej będą, ale hej. To się nimi zajmę wtedy.
Help us! We're over here!
Zdychaj, że w końcu! Woo! Okej, ten smok był trochę useless. Tamten gość po prostu ginie i tyle.
Help us! We're over here!
Flashbang time, I think. I ten też. Też powinien być sflashbangowany, chłopie. What is wrong with you? Okej, tu ktoś będzie na bank. Okej, wow! Smoke grenade! Like this, I think? Yeah. No dobra, tylko jeden był affected, ale to zawsze coś. Coś tu jest? Nie. Tutaj? Dobra, przodować. Okay, I guess. Taste the fucking grenade. Oh well, he's dead. That's nice. Paru innych też. Nice. Jak tu cicho, damn. Oki, oki doki. Dobra. O, tu będzie, kurde. Dobra, nie, rzucę ten granat, zanim po prostu będą mi tutaj.
Shut up. Okej, dobra. Radio! Coś się dzieje! Wzywam, I don't know.
Hostage transport is in place. Bring the civilians to the rescue zone.
O, przyszli tutaj nagle, tak z dupy. Hej. To jest zamknięte. Serio, mój dym ci przeszkadza?
Get me out of here. Let's get the hell out of here.
Yes, let's go, comrades. Come on. Let us go. Ja się jeszcze podleczę, co? I hope you don't mind. Oh, this is over, I think.
I owe you my life.
I'll take care of the civilians.
Good job. Facility is clear. Clean-up teams are moving in.
Hello! I nam się udało, panie i panowie. No, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostały nam dwie misje. Więc zobaczymy, co jest w następnej misji zaraz po tym filmie. A na razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.